Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Mianowicie chciałbym wam powiedzieć, widzowie, że jest trochę inaczej, ponieważ no generalnie musiałem do tego samego save'a tutaj dojść jeszcze raz i trochę się zmieniło. Stąd tu, jak szliśmy, no to generalnie się trochę pozmieniało. Mamy zamiast y, kostura y, z burzą mrozu, to mamy mm, kuli ognistej, więc jest inaczej. Generalnie chyba mamy dodatkowy szklany miecz, chyba że mieliśmy wcześniej, bo nie pamiętam. Y, Generalnie sprawdzałem z programem jakby O B S, tam ustawiałem na O B S-ie, widzowie, mm, ustawienia, czy mogę sobie pozwolić na, na wyższe jakby jakość na O B S-ie. Niby ok, tylko wiecie co? Wychodziło gdzieś tak, że mm, plik ważył dziewięć ponad giga, tam dziewięć i pół. No to powiem wam, że mm, dzięki programowi, tam wideokonwerter, niby zeszło do osiemset tam chyba z czymś mega, tylko jest jeden problem, widzowie. Generalnie to, że plik ważył tak y, dużo przed y, konwertowaniem, że wolałbym w ogóle przesłać y, plik, co waży tak dużo i nawet bym poświęcił ileś tam godzin, żeby on się przesłał, ponieważ używając tego programu, co zmniejsza wagę pliku, no na środku ekranu, tutaj jak mamy kursor na środku, o tutaj, a nie, widzicie na środku, to na całej planszy tu o był po prostu wielki napis tego logo, tego logotypu mm, z tego programu. Ja myślałem, że on na samym końcu się pojawia i na początku tylko to logo, bo wtedy to nie miałbym problemu, bo kiedyś go używałem. Ale jak przykładowo ten program wali logotypem na całość, no to trochę nie jest to spoko. Mm, jeszcze pomyślę, czy faktycznie się on tam opłaca jakoś kupić, czy coś, ten program. No zaczynają się takie jakby schody, że no trzeba wydać w ogóle hajs na coś, żeby z czegoś korzystać i by ci pomagało. Bo generalnie ja bym niczego nie potrzebował, jeśli miałbym jeszcze lepszy jakby ten internet i nawet to dziewięć giga bym mógł przesyłać i nie miałbym tego jakiegoś tam dużego problemu z tym. No ale no, patrząc na moje jakby tam yy, ograniczenia internetowe, no to wolałbym, żeby te pliki gdzieś tak ważyły maksymalnie do dwóch lub trzech giga. Więcej nie chciałbym, yy, żeby to ważyło. No ale cóż, mm, jakoś się na początku można tam przemęczyć. Jak będzie jakiś tam lepszy progres, powiedzmy na kanale czy coś, no to yy, bardzo możliwe, że będę coś testował. Może jakieś, powiedzmy jutro będę sprawdzał jakieś inne mm, programy do zmniejszenia wagi pliku. Chyba że wy, widzowie, znacie jakieś fajne programy, co em, posiadają właśnie tą funkcję, że zmniejszą nam wagę pliku jakoś i będzie to w miarę spoko, no nie? No ale ten wideokonwerter jednak jest jednym z lepszych. No to można ustawić właśnie, że ile chcemy F P S-ów, żeby nie gubiło F P S-ów, że chcemy Full H D, no i zmniejsza nam też jakby mm, wagę pliku dosyć znacznie. Bo wiecie, no co mi z tego, że dziewięć giga coś waży, jak program mi zmniejszy tylko do siedmiu, no to wiecie, no ja za taki program podziękuję, no on nie pomaga w niczym. Mm. Znajdź miecz czerwonego. Tu byliśmy, tu byliśmy. Ja bym chyba wrócił do... może do miasta. Sprzedałbym coś. Bo mamy trochę tych rzeczy. Do Belethora możemy się udać. Będzie ok. No, Belethor byłby spoko. No ale zobaczymy, jak to będzie. O, siódemeczka. Pięknie.
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa. Zazwyczaj jest fajnie, ale to ciężka praca.
Kurde, zamknięte. Dobra, musimy poczekać. Poczekamy trochę, widzowie. O, chyba do dziewiątej. Dobra. Noż kurde, czemu on...
Jakieś kłopoty?
Tak, mam kłopot, że Belethor nie otwiera swojego domu. Swojego sklepu.
Wszystko jest na sprzedaż.
No patrzcie, tu było zamknięte.
Wszystko! Gdybym miał siostrę, ją też bym sprzedał.
Jestem tuż za tobą.
Hm.
Czekam tylko na rozkaz.
Czekajcie. Zróbmy tak.
Czym mogę służyć, mój tanie?
Łuk. Czemu ty tego nie chcesz używać, Lidia?
Prowadź.
Wróć kiedyś. Kupiłbym nawet kogoś z twoich... A, trochę tego, trochę tamtego.
Bardzo dziwne. W Falloutie cztery na przykład usprawnili system towarzyszy i z tego co pamiętam, widzowie, to da się im jakby zaznaczać, co masz używać, tak po prostu. Im każesz coś używać. Więc... O. No tutaj to są tacy no ułomni. Pewnie są mody na to, ale... Kuli ognistej. To się może przydać, jak będzie dużo, powiedzmy, nieumarłych obok nas i możemy spamować tym. Więc to się może przydać. Szklany miecz. Czy mi jest więcej potrzeba? No, mogę gdzieś na półkę dać w domu. Miecze, to znaczy sztylety. Możemy sprzedać. To też możemy sprzedać. Zbroja sprzedać. Sprzedać. Oho, ale drogie. To bierzemy. Sztabkę ebonitu. No bierzmy. Może się przydać. I teraz tak. Pancerzyki sprzedać. Zwoje. Zwój harmonii jest bez sensu dla nas. Zombie to samo. Zamęt to samo. Paraliż to może zostać. Wracamy tutaj. Dobra, sprzedajemy to. Jest ok. Jeszcze jakieś strzały pewnie ma. To kupimy. I możemy sprzedać jeszcze. O, to jeszcze coś kupimy. Jakieś strzały. Dobra. I teraz możemy to sprzedać. Albo może enchant z tego ściągnę? Zobaczymy. Pięknie.
Pamiętaj, że albo dam ci najlepszą cenę, albo umrę.
Dobra, do Arkadii jeszcze.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań zawołaj mnie.
Pięknie.
Masz bladą... Interesują cię moje składniki i mikstury?
Okej. Co ty masz tutaj ciekawego? Nie masz nic. Składniki to kupujemy wszystko. Mikstury, udźwig. Dwie.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
I fajnie. Mamy wszystko, wydaje mi się. Możemy wracać do domu. No, zobaczymy, co na chacie nam jest potrzebne jeszcze. Coś urosło? Alas. Tu nic. No tak, nierównomiernie rosną. Zawsze się na tym łapie. Tutaj ktoś jest? Nie, jest spokojnie. Z tego co widzę. No bardzo lubują się tutaj generalnie bandyci w atakowaniu mnie. Ostatnio pamiętam, że jak wychodziłem, to prawie mnie by zabili na strzała. Porąbane. Aż strach się bać, jak oni zrobią tego T E S A sześć. Mam tyle obaw co do kontynuacji Scrollsów, że to szok. Patrząc, w jakich warunkach i sposób traktują własnych konsumentów jak śmieci i nie posiadających żadnej wiedzy bądź doświadczenia na temat gier, no jest to śmieszne. Nie wiem, czy widzieliście, widzowie. Generalnie było The Day Before. Goście się spłakali, jakby mm, twórcy tej gry, że nie mieli chyba tam dużo funduszy i tak dalej. A potem na necie gościu poświęcił trzysta godzin, wydał chyba tysiąc sześćset chyba gdzieś tak dolarów i zrobił sam gościu gierkę identyczną jak Day, The Day Before. Yy, identyczną. Gościu sam to zrobił, poświęcił tylko trzysta godzin i wykorzystał tylko asety, które były dostępne w mm, Unrealu pięć. I ktoś mi powie, że jako mm, powiedzmy dev, twórca gier, jest ci ciężko.
Osłaniam cię.
No sorry, ale to nie jest to samo, co kiedyś, według mnie.
Czym mogę służyć, mój tanie?
Nie wiem jak was, ale no, jak ja zobaczyłem, że chłop to sam zrobił, to mnie totalny śmiech mnie ogarnął, że tym bardziej wielkie firmy nie mają prawa mówić, że im jest ciężko.
Ruszajmy więc.
No, no sorry, wy macie, nie wiem, tam o, abstrahując widzowie, ale nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, tam mm, ludzie tworzący jakieś gry nieraz mają, powiedzmy, studio po czterysta, osiemset ludzi. To, to tam naprawdę wymagajcie więcej od tych ludzi. Bo patrząc na to, jak powiedzmy technologia, sztuczna inteligencja i ten Unreal pięć działa, to możecie zrobić bardzo dużo. Powiem wam tak, jesteście w stanie wygenerować sztucznie za pomocą Unreala pomieszczenie identyczne, jak tutaj macie w posiadłości, yy, w tym domku, co ja tutaj mam, i że dajecie powiedzmy postać z Unreala i ona po prostu tutaj wchodzi normalnie, o, i tak się porusza. I jakieś takie przebitki lekkie, yy, powolne jakby yy, chodzenie kamery, żeby nie pokazać, że są jakieś ubytki F P S-ów, więc powoli ruszacie kamerą i tak dalej. No przecież to są takie mechanizmy łatwe do ogarnięcia, że, żeby oszukać konsumenta. Dobra, idźmy zobaczyć, czy możemy to ściągnąć. No. Chyba chcemy. Co? No, ściągniemy ten enchant. Yy, I ten miecz chciałem dać na ścianę. Mróz, ładnie. Ogień. Ten od mrozu fajnie wygląda. Dobra. Jest git. I możemy już rozwinąć umiejętność na wyższy poziom. No i zapomniałem, że jeszcze mamy, widzowie, upgrade w łucznictwie. Łucznictwo na osiemdziesięciu jest. No i gitara. Przedmioty, miecz, większy klejnot. Wchłania kondycja, zadaje od ognia. Od porażenia jeszcze nie zdobyłem enchantu, proszę. Ja się wstrzymam w takim może razie. Zobaczmy, czy jakieś stojaki mamy. Ja bym dał na stojak ten miecz. Tutaj nic ciekawego nie ma.
Nie ma żadnych stojaków? Poważnie? Żelazo potrzebuję. Żelazo, gwoździe. Żelazo, żelazo. Sztabki żelaza. Sztabka złota. O. Mamy tu kowadło. I złączki chyba, tak? Tak. Dobra, powinno wystarczyć. Bo tam chyba dwie sztuki na jeden stojak był potrzebny. Chyba że to po dwie sztuki na jedną stronę daje. Tak, są dwa stojaki od razu. Okej. I tu jakieś głowy. Co musimy zbierać? Kot, szablozębny, skóra, wilcze T, śnieżny tygrys, niedźwiedź. Okej. Z tej strony może być. Aha. Co jest grane? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 nie. Tak to nie chcemy. Tak chcemy. Ten miecz ma być. Okej. Jedynka. No. Jakieś może hamery tutaj porzucam. Żeby to lepiej jakoś wyglądało. Szata. Strój. No można tą szatę dać. Niech, niech jest. Dobrze. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy coś jest. Urosło coś? No, grzybnia jedynie urosła. Nie no, niech to urośnie wszystko yy, jednorazowo. Od razu w jednym tempie, bo wszystko w cały świat mi będzie rosło i potem będziemy w bardzo krzywy sposób to wszystko zbierać.
Bo tam nie pamiętam, trzeba jeszcze chyba jeden dzień cały poczekać, dwadzieścia cztery godziny lub jeszcze kolejny. No ale no nic. E, generalnie czekajcie. No, Lidia. Okej. O. No nic, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I sorki, że troszeczkę inaczej to wygląda, bo powiedzmy ten save, y, mi się przypadkiem usunął, więc, y, no, przypadki się zdarzają i takie problemy, no ale nic. E, widzimy się w kolejnym na-, e, odcinku i, e, miłego dnia. Na razie, cześć.